Siemanko, w dzisiejszym odcinku porównamy do siebie dwie piłki. Jedna to będzie piłka Ekstraklasy z sezonu 2016-17, warta około 400 zł.
A druga to zwykła piłka kupiona za około 15 zł. Zaczynamy! Na początku porównamy ze sobą, jak piłki odbijają się od ziemi. Tutaj można zauważyć, że piłka ekstraklasy trochę wyżej się odbija. Myślę, że jest to też spowodowane tym, że piłeczka trochę więcej waży niż tutaj ta za 15 zł. Jeszcze raz tutaj pokażę. I tutaj widać, że piłeczka się wyżej odbija.
W drugim teście porównamy czucie jednej i drugiej piłki.
Z powodów technicznych musieliśmy się przenieść na drugie boisko i teraz tutaj będziemy kontynuować odcinek.
Podsumowując test czucia piłki, Krasava okazała się dużo lepsza. Piłka tańsza zachowuje się dziwnie w powietrzu, nabiera różnorodnych rotacji, przez co jest ją trudniej opanować, przyjąć czy też zagrać. Zobaczymy, jak wypadną piłki w następnym teście.
Co do wyglądu, tańsza piłka ma banalny design, posiada tylko dwa kolory i nie jest zbyt ciekawa. Jeżeli chodzi o Krasavę, jest bardzo ciekawa kolorystyka oraz różnego rodzaju wzorki i zdecydowanie jest lepsza.
Teraz porównamy, jak piłkami wykonuje się triki i różnorodne zwody.
Piłka Krasava jest wykonana solidnie, dzięki chropowatej powierzchni o wiele łatwiej podkręca się piłkę i wykonuje różnego rodzaju zwody.
Teraz przeprowadzimy test strzałów.
Podsumowując dzisiejsze testy, zdecydowanie wygrywa piłka Krasava. Jeżeli chodzi o Kipstę, graliśmy ją tylko jeden dzień, zapewne po kilku dniach by się bardziej rozwaliła. Jeszcze jednym minusem jest to, że zwiewa ją w powietrzu. Natomiast jeżeli posiadamy niski budżet, to warto zakupić tą piłkę za 15 zł. Dzięki za oglądanie, jeżeli film Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał. Cześć!